W Piotrkowie będzie stanowiła południową obwodnicę tego miasta. W tej chwili z dużym opóźnieniem rząd Prawa i Sprawiedliwości rozpoczął budowę autostrady A1 i to jest optymalny moment, żeby równolegle podjąć pracę nad drogą ekspresową S12, tak żeby od razu węzeł na autostradzie A1 mógł pełnić swoją funkcję.
A inne ważne punkty pana kampanii?
Gdy chodzi o infrastrukturę, mówimy, że droga ekspresowa S74 to droga, która została wpisana do europejskiego rozporządzenia, rozporządzenia, które zostało przyjęte przez Parlament Europejski i Radę 11 grudnia 2013 roku. Miałem zaszczyt rozpoczynać pracę nad tym rozporządzeniem, gdy jeszcze jako minister infrastruktury reprezentowałem Polskę w czasie polskiej prezydencji. Wówczas ten projekt został przygotowany. I prace trwały jeszcze przez 2 lata. Ostatecznie w 2013 roku droga, która połączy Tomaszów Mazowiecki z Łodzią, została wpisana do tego rozporządzenia. Nie jest ona w sieci bazowej, jest w sieci comprehensive, czyli uzupełniającej sieć bazową. Można mówić o innych projektach infrastrukturalnych. Pojawił się projekt, aby Piotrków skomunikować się z Łodzią w nowym śladzie linią kolejową, tak aby linia ta przechodziła przez Tuszyn i Rzgów. Ten projekt zyskał wielu zwolenników. Jeżeli zostanie podjęta decyzja o budowie kopalni w Złoczewie, niezbędne będzie także wybudowanie nowej linii, zupełnie nowej linii kolejowej, którą będzie dowożony węgiel jako surowiec energetyczny do elektrowni w Bełchatowie. Wówczas jest też szansa na rozbudowę linii kolejowej w naszym okręgu.
A pozadrogowe punkty dla Piotrkowa?